Jesteśmy na terenie terminala przeładunkowo-magazynowego. W tej chwili trwa wynoszenie dachu stalowego w zbiorniku ST002. Stalowy zbiornik służy do przechowywania propanu w warunkach kriogenicznych w temperaturze minus 42 stopnie Celsjusza. Średnica zbiornika to 48 metrów, wysokość to 40 metrów, licząc łącznie z kopułą. Do uniesienia stalowego dachu o wadze 290 ton zostało użyte powietrze o ciśnieniu 0,02 bara. Dach prowadzony jest na stalowych linach, które mają służyć do tego, żeby się nie przechylił i zapewnić równomierność podnoszenia. Stalowy dach zostaje uniesiony z prędkością maksymalną 30 cm na minutę. Następnie ekipa monterów oraz spawaczy przytwierdzi dach oraz pospawa na całym jego obwodzie. Na terenie terminala przeładunkowo-magazynowego znajdują się dwa zbiorniki na propan, każdy o pojemności 40 tysięcy m3. Do terminala surowiec trafia drogą morską. Statki scumują przy nabrzeżu dalbowym. Głębokość techniczna budowanego nabrzeża oraz toru podejściowego to 12,50. Jest to głębokość dostosowana do parametrów toru wodnego Świnoujście-Szczecin. Za pomocą ramion nalewczych propan jest odbierany ze statku, a następnie tłoczony do wnętrza zbiornika po estakadzie technologicznej. W zbiorniku jest przechowywany, a następnie wysyłany estakadą łączącą do jednostki PDH.